Patryk Robalini Śliwa! Przed Państwem streamer, youtuber oraz prawdziwy zadymiarz Michał Bagietka Korzelańczyk! Szef wszystkich szefów powraca, aby wyremontować facjatę swojego rywala.
To Bagieta, jak już się wywołałeś do odpowiedzi, to jesteś zadowolony ze swojego rywala?
Generalnie następny kurwa debil w sutannie kurwa przyszedł.
Zamknij pizdę, bo mam coś do ciebie do powiedzenia na samym starcie, bo jak dobrze wiemy...
Pizdę masz kurwa ty. I ja mam jeszcze kurwa...
A ty masz biały kask, a białe kaski robią laski i co, zadowolony jesteś z tego?
No i co z tego kurwa?
No i gówno!
Porządny szef ma kurwa biały kask, jakbyś nie wiedział. Kierownik w budowie chodzi w białym kasku kurwa.
A powiedz mi, czy takim szefem byłeś kilka dni temu, dokładnie 26 sierpnia, gdy zaatakowałeś dla pewnej gali osobę niepełnosprawną, może się z tego...
Od razu ci powiem, zapraszam na film Popo, tam jest wszystko wyjaśnione, Jasper po prostu przekręca wszystko, u Popa możecie zobaczyć.
Nie było to Ale jest osobą niepełnosprawną, to powinieneś brać z przymrużeniem oka to, co on do ciebie mówi, a ty za...
Ja też jestem upośledzony i co kurwa, ważne, że wam się to podoba kurwa. Nieważne, czy on jest upośledzony, czy nie, zaatakował mnie. Wyzywa mnie do walki i tylko mu po prostu chwyciłem, pokazałem, że po prostu nie ma sensu ta walka.
Po prostu jesteś śmieciem i tyle, bo zaatakowałeś osobę niepełnosprawną.
Śmieciem to jesteś ty. Nawet zaraz to udowodnię, kurwa.
Dobra, zamknij pizdę.
Mam prezent dla ciebie.
Śmieci to... śmieci...
Zaraz ci przyniosę prezent.
No to przynieś, dawaj. A co do śmiecia, to ty śmieci na tej swojej budowie możesz zbierać, a nie nazywasz ludzi śmieciem, bo z tego, co po tobie widzę, to wyglądasz jak jakiś chłop, nie wiem, menel.
Generalnie kupiłem kilka wersji.
Proszę tam ochronę uważać, bo Bagieta to jest nieprzewidywalny chłopak.
Kupiłem kilka wersji i kupiłem jeszcze kleje, bo podobno se kurwa za 20 zł kurwa wkładać je do dupy kurwa.
I papier, i generalnie ja taki szczodry nie będę. Dam ci aby kurwa 10 zł, bo inflacja idzie do góry i więcej mnie nie stać.
Przyda się, przyda się. A masz jakieś na to dowody, że wsadzałem sobie krew?
Generalnie. Mam filmik, mam materiał.
No to pokaż. Będzie bardzo fajnie, jak pokażesz ten filmik.
Pokażę.
Okej.
Dobra, to potem.
To afera analna się robi w tym momencie.
<laughs> Albo pokaż do kamery.
Nie wiem, czy wiesz, ale ja też mam bardzo fajny filmik, a mianowicie jak dwóch chłopa na budowie cię ruchało, a trzeciemu robiłeś laskę.
Na wieży? To było na wieży?
Tak, już, akurat.
To był ten filmik na wieży? Robalini, tu jest telefon z reżyserki, czy kurierzy tu dzisiaj z jedzeniem wiadą do ciebie?
Dzisiaj nie powinni.
Że za chwilę mają być za 10 minut kurierzy do ciebie. Jakiś Sasza z listwą się melduje.
Dobra, a Robalini, co to za strój?
No to jest strój księdza, bo właśnie chciałem tutaj, może Bagietka by był taki skłonny, żeby na kolanach się wyspowiadać przede mną ze swoich grzechów.
Jak?
Na przykład. Na kolanach to byś mi mógł zrobić laskę, tak jak koledze na budowie.
Nie, ja mu kurwa zajebię.
Dobra, Bagieta, siadaj.
Nie, kurwa, no nie będzie mi śmieć, kurwa.
Bagieta, siadaj, chodź, Bagieta, siadaj. Chodź, Bagieta, chodź, chodź, siadaj.
Chodź, Bagieta, usiądź.
Masz szczęście, że mam ciasny strój, bo już byś był skasowany.
Poszukaj filmik i zaraz do ciebie wrócimy.
Ale widzę...
Bagieta, usiądź.
Jakbym miał luźniejszy strój, już byś był skasowany.
Wiesz co? Ty jesteś pokroju kapeli.
A gdzie ten filmik?
Wyprowadzasz cios nogą, a cię rączka kurwa boli. Mam nadzieję, kurwa, że nie zrobisz... O, no, noga mnie boli, kurwa, w walce.
Ty tak robiłeś na budowie. Na budowie tak jęczałeś.
Słuchaj, Bagieta.
No, cienia się, kurwa.
Do Robali...
Wyszedłeś do walki i od razu, kurwa, się poddałeś.
Nie wiem, czy wiesz.
Jak jebana oferma.
Bagieta, Bagieta.
Ja wyszedłem z kontuzją, zrobiłem swoje
Z
Bagieta.
i...
kontuzją mózgu wyszedłeś,
Bagieta, do Robala i
Mózg to...
pizdo śmieć.
usiadą na parafię z jedzeniem kurierzy.
Ty mózgu nie masz, kurwa, bo już dawno wypłynął.
A ty masz skontuzjowany i co z tego?
Tymi długopisami, kurwa, w dupie.
Dobra, wypierdalaj na miejsce, psie.
Dobra, Bagieta, usiądź i usiądź.
Bagieta, kurierzy jadą na jego żarciem, słuchaj, także siadaj, zaraz to wyjaśnimy. I będzie impreza na parafii, słuchaj.
Idź tam, piesku, na miejsce.
Wziąłeś telefon, Bagietka? Swój?
Mam.
Dobra, to
Ale
Dobra, ja mam
poszukaj tego
posłuszny
pytanie,
filmu, potem
jesteś.
panowie,
nam pokaże. Nie, no takimi nie rzeczami.
ale bez kasku.
Ale posłuszny jesteś.
Nie ma takiego bicia, Bagieta, nie ma takiego bicia.
Powiedziałem piesku na miejsce i poleciałeś na zawołanie.
Niech sobie założy ten kask, żeby resztki rozumu mu nie wypłynęły.
A ty na walkę założyłem ci jak pierdolec, żeś wylewu nie dostał, śmieciu. Teraz mnie wkurwiłeś na maksa.
Dobra, panowie.
Jeszcze nikt mnie tak...
Kurwiłeś? A uciekałeś i się chroniłeś za ochroniarzami, kurwa. Nawet nie podeszłeś.
No bo mam ciasny strój, ty pizdo, powiedziałem ci to, że mam ciasny strój.
Ciasny ten?
Gdyby nie...
Ciasną to masz, kurwa, dupę, kurwa.
Jest.
Ciasną dupę to mieli właśnie twoi koledzy na budowie, przed chwilą o tym wspomniałem.
To pokaż, pokaż, kurwa.
Dobra, to może pogadaj.
Bo krzyczałeś, że nie chce kutas wejść.
No.
To może rozłożymy to, ja tutaj zapytam się kamerzysty. Kamerzysta, można powiedzieć śmiało, że wracasz do internetu z przytupem, wasz kanał idzie i nie...
Co jeszcze raz od nowa, bo nie słyszałem.
Aha.
Teraz się mnie pyta.
Zamknij ryj, nie do ciebie pytanie, kurwa.
Sam zamknij ryj,
Panowie, pozwolicie?
Zamknij, kto pytał, kurwa.
kutasie. Wypierdalaj, śmieciu jebany.
Udław się, kurwa.
Dławiłeś się na budowie, już ci to powiedziałem, kurwo. Aparat słuchowy ci zafundować?
Pamiętaj, nie ma takich dowodów na to. Ja nawet jak walę konia, to kamera jest, kurwa, chowana, kurwa. Żeby mnie nie, kurwa, nikt nie nagrał, kurwa. Więc po prostu jestem stuprocentowo pewny, że nie ma takiego, kurwa, materiału i po prostu tylko bejtujesz, kurwa. I wziąłeś pomysł od jebanego kapeli, kurwa. Także po prostu nie ma swoich pomysłów.
Ale kapela jest mądrzejszy od ciebie ze 100 razy, człowieku. Co ty w ogóle porównujesz? Siebie do kapeli.
Kapela jest obsrany, powiedziałem tak. Generalnie kapela niech wyzdrowieje i generalnie mogę po prostu wziąć nim walkę, walkę. I to nawet dwie walki mogę wziąć na jednej federacji.
Jak ci na to pozwoli?
Na jednej gali mogę wziąć dwie walki, czyli w początku kapela, a później idziemy po kamerzystę i idziemy, kurwa, z
Na dwa baty.
No dobra, to ja przerwę,
nim też.
A ja mam czy zrobisz z kapeli prawdziwą siostrę zakonną, jak go dojedziesz, Bagieta?
Bagieta.
Będzie rozjechany. Jak taczka, kurwa, na budowie.
Dobra, i teraz...
Dobra, Bagieta, bo ja bym zapytał, bo tu mu wywołałeś sam kamerzystę, no a jednak walki z nim nie przyjąłeś.
Nie przyjąłem, bo z kaleką nie będę walczył, bo jakby przegrał, to by powiedział, że przez kontuzję, a generalnie jako pierwszy odrzucił MMA i chciał się bić w K1. Później był boks, bo kolanko se rozjebał i ten. A ja z czystym sercem powiem, jestem parterowiec i po prostu nie ukrywam, że po prostu jeśli bym dostał cios, to bym wyprowadził cios nogą i nie chciałbym przegrać walki przez taką głupotę, więc ewentualnie jakbym się zgodził, to K1 i lecimy z koksem i rozpierdalamy następnego śmiecia w oktagonie.
No dobrze, Bagieta, a jak kamerzysta cały czas będzie się upierał nad boksem, a jednak wywołałeś go, że idziesz po niego, no to co wtedy?
Powiem tak, nie będę, kurwa, osobie, która poniżała, wrzucała, kazała, żeby jeść gówno niepełnosprawnej osobie.
A ty zaatakowałeś niepełnosprawnego. Więc co się wypowiadasz, śmieciu, w ogóle na to?
Nie odzywaj się, wejdź sobie na kanał Popo, tam jest wszystko wyjaśnione.
Ty się nie odzywaj, bo nie dostały...
Nie słuchaj Jaspera, bo on przekręcił to wszystko.
Dobra, Nic nie przekręcił, człowieku, są nagrania na YouTubie, więc jak mógł nagranie przekręcić? Jesteś chłopie jakiś...
Generalnie zobacz sobie, u Popo jest cały fragment, jak
No
Ale nic nie będę patrzył, bo widziałem ten filmik,
rozmawiałem z Jasperem.
dobra, to sobie też więcej opowiecie na wywiadach i ludzie sobie wejdą tam do Popo i zobaczą, a dałbym kamerzyście się wypowiedzieć na te słowa.
zaatakowałeś go, człowieku.
Nie podoba mi się ten tani performance Robaliniego. Kopiuje i małpuje lewackie poglądy kapeli i obrażanie księży nie jest niczym dobrym, młody. Jeszcze będziesz to kiedyś żałował, jak będziesz miał gorsze chwile. Będziesz chciał się pomodlić do kościoła, to zobaczysz, że będziesz tego żałował.
A czym obraziłem księży niby? Ale czym obraziłem księży niby?
No tym, że występujesz tutaj w ubraniu księdza, atakujesz bagietę, każesz mu klękać, wiesz, jesteś...
To jest obraza? A dlaczego to jest obraza?
Mnie to razi jako katolikowa, że to jest słabe, no bo ty jesteś prymitywnym małolatem.
A mnie to nie razi. No to jak cię to razi, to nie oglądaj.
Mnie to razi i nie wiedziałem, że jesteś tak prymitywny, wiesz?
Ale okej, przed chwilą na dworze ze mną gadałeś, chłopie, i...
I mi się to na przykład nie podoba i tu trzymam stronę bagiety.
No to okej. A mnie to nie interesuje, że ci się to nie podoba.
Małpowanie idiotycznych poglądów kapeli nie jest w cenie na pewno.
Jeszcze kilka tam mam, jeszcze sorry, że ci przerwię. Na następną konferencję mam następne materiały na ciebie.
Spoko, spoko.
Ale jeszcze nie pokazałeś tego materiału, gdzie wsadzałem sobie niby kredki w dupę. No to pokaż.
Zaraz pokażę.
Zapytam Ziemowita, a potem przejdziemy może na chwilę do dziewczyn.
Ale pokażesz czy nie?
Ale oczywiście przyznam szczerze, że jestem przerażony tu kolegą, który też się przebrał za jakiegoś Batmana, cudaka. Jest to przerażające, że ludzie, żeby zaistnieć, muszą z siebie taką medialną dziwkę zrobić. Naprawdę, to jest szok, to jest szok.
Skolim, słuchaj, on sobie na szołapie, kurwa, kredki i długopisy, kurwa, za 20 zł.
Ale udowodnisz to w końcu czy nie?
Dobra, może
Jest
Dobra.
przejdziemy do dziewczyn w tym momencie.
materiał, jest!
No pokaż.
Dobra, to dzięki Abus, dzięki Skolim.
Dziękujemy.
Na podstawie tego, co wspólnie nagraliśmy, jesteś takim honorowym gościem słowa. Praca u podstaw jest ci dobrze znana. Jak odniesiesz się do tego, że twój przeciwnik na swoich streamach zamawia bądź ma zamawiane jedzenie, gdzie potem przyjeżdżają kurierzy, nie mają płacone i ci ludzie są narażeni na straty. To jest tak, tobie by ktoś nagrał robotę, ale nie mógłby tę osobę zapłacić, się do tego odniesiesz.
Generalnie takie rzeczy powinny, jeśli on robi streama, nie powinien podawać jakiegoś hotelu czy coś w tym rodzaju, ukryć wszelakie dane miejsca, bo ludzie są wredni. Ja kiedyś zostałem za 1000 zł węgiel. Przyjechał kurier, 1000 zł do zapłaty za węgiel, ktoś to zamówił, po prostu odmówiłem, powiedziałem, że ja tego nie zamawiałem, także wszystko ten, no bo każdy towar można odmówić.
To mogłeś nie podawać swojego adresu, jak mówisz, że nie podawać adresu.
Słuchaj, ja prowadzę filmy, baranie, i można wszystko, kurwa, znaleźć.
No właśnie, tak samo wyciekł hotel, no i tyle, no i co?
No i co?
No i gówno.
Jesteś... No twoje, kurwa. Tylko takie słowa potrafisz?
Smakuje ci? A przecież lepiej od ciebie mówię.
No ale takie słowa tylko potrafisz, gówno i...
Dobra chłopaki, chodźcie na face to face i może ujarzmimy trochę te emocje.
Robal, wytrzymasz to face to face?
Tylko bez... Chodź tu.
Dawaj coś, Bagieta.
Tak.
Chodź.
Robal się trochę boi, widzę.
Stańcie tu bliżej.
Się nie boję, tylko bardzo ciasny strój mam ruchy ograniczone.
Tak, tak, tak.
To jak to jest po Norasie przecież.
Ale pasuje na mnie.
Staniesz na face to face?
No stanę, ale kurwa on mi przyjebie na pewno. Jestem pewny tego.
Uderzysz go? Chcesz się z nim bić, a w oczy mu nie chcesz spojrzeć.
Generalnie, czy ta walka jest sensu, jak on w ogóle nie potrafi podejść? No i co?
No i nic.
Szefu już go tam załatwi na backstage'u.
Dobra, chodź, Bagieta.
Tak, czasem strój.
Dobra, siadaj, Bagieta.
Ciasny strój mam. Jakbym był bez stroju, to bym cię w 3 sekundy poskładał.
Siadaj, Bagieta. Siadaj, Bagieta.
Jesteś taki cienki, że mój z kogo anioła, kurwa, polegniesz, kurwa, od tego ciosu.
Okej.
Ja chciałem jeszcze coś sprostować.
Gdzie mordeczki? To proszę, Bagietson, szef.
Kolego, powiedziałeś, że wydałem swój adres.
Robalini, zostaw ten telefon na chwilę.
Ten adres faktycznie nie był faktyczny tam, gdzie ja faktycznie mieszkam, bo tam, gdzie ja mieszkam, to po prostu nikt nie ma tego adresu. A tam, gdzie przyszedł węgiel, to po prostu...
Ja mam Bagieta.
O, ty masz, ty masz. Także generalnie ten węgiel poszedł na inny adres, gdzie po prostu była powiązana moja firma.
No to okej, ale to moja wina, że wyciekła nazwa hotelu, w którym jestem i ktoś zamówił nieopłacone jedzenie?
To masz po prostu niefajnych kolegów, z którymi siedzisz. Bo to ktoś od ciebie wsypał. To tyle jest.
<laughs> Nie, ja nie mam słów na tego człowieka w ogóle.
Tyle ci powiem. Powiem ci tak, widzowie mi mówili, że Patecki przegrał, kurwa, już na konferencji. Ja już to widzę, że ty też, kurwa, już to przegrałeś tą walkę. Jesteś, kurwa, cieniasem, kurwa.
A ja widzę, że wygrałem i co teraz?
Dostałeś tylko tą walkę dlatego, że ja kamerzystę nie wziąłem. Jesteś, kurwa, cienias, kurwa.
A skoro jesteś taki dobry, to czemu każesz mi robić wagę do siebie?
Bo po prostu postaraj się trochę, kurwa.
Bo jesteś chujowy.
No, 2 kilo więcej musisz mieć, bo po prostu nie dasz rady 75, tylko 78 musisz mieć? Panie kolego, ja na 100 kilo, 100 kilogramową przeciwniku zrobiłem trójkąt, więc ty, kurwa, z tą wagą to jesteś waga piórkowa, kurwa.
No to okej.
Dobra, dziękujemy.